W tym ciągniku został zainstalowany system GeoPloughX. Jest to najnowsze urządzenie, które steruje pracą pługa. Zadaniem tego urządzenia jest utrzymanie stałej szerokości roboczej pługa, ze względu na to, że tradycyjne pługi bardzo nierówno orają w czasie, gdy mamy bardzo dużą zmienność glebową. W tym przypadku, jeżeli nastąpi taka zmienność glebowa, przy kolejnym przejeździe zostanie wyprostowana przy pomocy tego urządzenia. Zasada działania jest dosyć prosta, w zasadzie odwrotna do działania nawigacji. Tutaj linia bazowa, linia nawigacyjna nasza służy do pokazania, jak daleko jesteśmy od idealnej trasy. Załóżmy, że jeżeli idealnie jedziemy po idealnej bruździe, mamy błąd 0, wtedy pług nie ma nic do roboty, ale najczęściej jest tak, że nasza bruzda jest nierówna i bazując na informacji, jak daleko jesteśmy od linii bazowej, możemy wykonywać automatycznie korektę tego pługa. Jest to powiązane z autopilotem Trimble, dlatego że to właśnie autopilot informuje urządzenie Geoplough na temat błędu, który widzimy tutaj. Ten błąd widoczny tutaj, czyli odległość od linii naszej, czyli jesteśmy 13 cm od idealnej trasy pługa, jest przekazywany do urządzenia. Widzimy, że to jest minus 14 i w sposób automatyczny, włączając auto, system będzie chciał przesunąć pług tak, aby był w idealnej pozycji, żeby skompensować te 13 cm błędu. Orka jest jednym z najważniejszych zabiegów wykonywanych na polu, zwłaszcza w przypadku gospodarstw, które uprawiają warzywa. Jest praktycznie nieodzownym elementem procesu technologicznego. Od tego, jak ta orka będzie wykonana, zależy w zasadzie wszystko. W tym przypadku orka jest, można powiedzieć, że idealnie równa, prosta, co przekłada się później na jej jakość, przez co osiągamy lepsze korzyści podczas upraw. Urządzenie to jest szczególnie przydatne przy bardzo trudnych geometrycznie polach, przy nieregularnych kształtach, przy polach z klinami, co się często zdarza w naszym pięknym kraju. Urządzenie pozwoli na wykorzystanie pełnej powierzchni i pełnej szerokości roboczej pługa w taki sposób, żeby nic nie zostało niezaorane, żebyśmy nie musieli jeździć przede wszystkim do tyłu, cofać i zagniatać tego, co wcześniej już zrobiliśmy. To jest właśnie bardzo ważna rzecz.
Pług został wyposażony w potencjometryczny czujnik kąta, przez co system wie, jaka aktualna jest szerokość robocza pługa i o ile zmienia się ta szerokość robocza pługa w czasie pracy systemu. Pług został również wyposażony w elektrozawór hydrauliczny, dzięki któremu możemy automatycznie kontrolować pracę tego siłownika, który odpowiada za szerokość roboczą pługa. W oprogramowaniu FarmWorks możemy zaprojektować naszą orkę, wykonać linie nawigacyjne dla pracy wewnątrz, na uwrociach. Będziemy mieli wtedy pewność, że dojeżdżając ostatnim przejazdem, dojedziemy do samej granicy, co pozwoli nam zaoszczędzić dużo paliwa, a przede wszystkim czasu.